Cześć, siemanko. U nas dzisiaj aura zimowa. Jak to szybko się może zmienić, trochę nocy, poranek i już mamy 20 cm śniegu. Ale dzisiaj nie o tym. Lecimy z aktualnym stanem hodowli. O, jak widzicie, zaczynamy od najmłodszej grupy. Trochę angusika, trochę mieszanki, jeden sweet. Tak się tutaj teraz prezentują. Jest tutaj 6 sztuk. Są one świeżo po odpajaniu. Minęło ile? Z tydzień czasu. No i takie ja wiem, 130 około daje im, że mają wagi. Tutaj mamy jednego awanturnika, zawsze jak się wejdzie, to on tak dosyć agresywnie się zachowuje, ale póki mały, nie jest źle. Lecimy do kolejnej grupy. I jesteśmy u kolejnej grupy, która jest delikatnie starsza. Tutaj najstarszy jest chyba ten, według paszportu. No ładnie już powoli łapią tutaj gabaryty. Te myślę mają spokojnie około 150, może troszeczkę więcej już. Tak jak widzicie, ten jak i tamten na końcu, one na pewno już są większe. Tutaj ten switchik jest najmłodszy, on jest w wieku tamtych, bo tutaj był do nich dorzucony. No i tutaj nawet jak żeśmy przepędzili totę już z obory tutaj do starej stajni, to on jeszcze jako jedyny tutaj dostawał dodatkowo mleko, żeby razem z tamtą grupą skończyć. No i tak jak widzicie, grzybóweczka już powoli tutaj jest ogarnięta, były poprzeszczepiane. Odrobaczenie poszło profilaktycznie 2 razy. Następne odrobaczenie będzie najprawdopodobniej dawane w proszku, jak już wrócą z pastwiska. Bo tak, te 6, jak i tamte 6 najmłodszych, one będą chodziły w tym roku na pastwisku. No i potem będą zabrane już na łańcuch.
I te, jak i tamte są już tutaj na pełnym paszowozie. Do tego siano do woli. No i dajemy im paszy treściwej kilogram na jedną sztukę. Tutaj tak myślę, no dawka, jak już będą miały tam około 200, zwiększymy na 2 kilo i tak będzie dawane do końca tuczu. Tutaj znaczy nie do końca nie tuczu, tylko opasu. Tak jak widzicie. Tutaj rano obdane, zawsze coś tam delikatnie zostaje. Staramy się dawać tak, żeby po prostu jak się rano obda, żeby miały tej paszy do obiadu. No i potem już po obiedzie się wychodzi te godzinkę, dwie zawsze po prostu, żeby miały tutaj świeżą paszę, nie ześlinioną. W najbliższym czasie planuję zakup jakiejś lepszej kamerki, także myślę, że jakość filmów się też polepszy, ale to już niebawem. I tak, jeśli chodzi o paszę treściwą, cyk. Jeśli chodzi o paszę treściwą, to teraz zrobiłem 200 kg, na to poszło worek rzepakówki, taki premix z Mixwitu i do tego jeszcze zboże jakie było, stosunek 1 do 1, jęczmień, pszenżyto i owies. I tak, znajdujemy się w starej oborze. Tutaj mamy na uwięzi byczusie. Tutaj wszystkie taty są, one będą sprzedawane, myślę, około w środku roku gdzieś. Taki wypada. Tutaj ładnie już łapią gabaryt. O. Zaraz się też biorę za wypychanie obornika. I tam mamy pod ścianą jałóweczki. No i jednego byczusia, on też ładnie, widzicie, wygląda. Zobaczymy, co waga pokaże. Mam nadzieję, że tam 800 załapie. No i przechodzimy tu do moich sztuk. Drzwi nie będę roztwierał, bo strasznie wieje na dworzu. Szkoda by było, żeby te byki mi przewiało.
Tutaj wszystkie moje sztuki w wiacie. Jest ich 17. One będą dopiero sprzedawane na koniec roku. No i co? Paszowóz. TMR pół na pół, sianokiszonka z kukurydzą. Tutaj lizawka do woli. Pasza treściwa 2 kg na sztukę. Teraz też do paszy treściwej na tonę dodałem kwaśny węglan sodu 25 kg. Zobaczymy, czy po tym coś się zmieni. To jest taki właśnie bufor. Powinna się poprawić tutaj, powinno się poprawić ta pobieralność paszy. A jakie będą efekty, to na pewno się dowiecie w następnych odcinkach, bo też będę o tym wspominał. Te moje pierwsze 6 sztuk, co było zakupione, widać, że genetyka sporo lepsza. No ładne robią się szafeczki. Widzicie tutaj jakiś niby HF pomieszany, ale szeroki w grzbiecie. Tutaj też Simol. Tutaj też HF-ik pomieszany. Ale to właśnie są dobre mieszanki. Tu genetyka odgrywa główną rolę. Może być te same żywienie, wszystko obdawane to samo. I genetyka to jest podstawa oprócz żywienia. Możemy tutaj cudować, paszowozy nie wiadomo jakie robić, treściwej też dawać więcej, ale jak nie ma genetyki, to nie będzie też i wyglądu. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli, żebym tematy poruszał. To na pewno spróbuję się odnieść do jakiegoś z komentarzy. Jeśli będzie oczywiście moja wiedza na odpowiednim poziomie i będę miał coś mądrego do powiedzenia, to jak najbardziej się do tego odniosę.
No i co? Tak się przedstawia cała tutaj hodowla, opas naszego bydła. Jest teraz plus minus około, nie wiem czy jest 50 sztuk, trzeba było dokładnie policzyć, ale plus minus zawsze się staramy około tych 50 trzymać. I odnośnie tutaj dodatków, jakie stosujemy dla bydła, no to lecimy teraz na koncentracie Nutrabyk. Jest to jedynka, na dwójkę nie zmieniamy, bo są w różnym wieku po prostu tutaj opasy. Składowo tak to się przedstawia. I tak, LNB to tutaj jest wszystko dla świń, to po prostu leży jedno na drugim. Tutaj mam soję dla po prostu tuczników, jak i ta kreda i tak dalej. No dla byków idzie tylko Nutrabyk. Teraz jeśli chodzi tutaj o tą paszę, co mówiłem, dodałem ten kwaśny węglan i po prostu zrobiłem tej paszy mniej, bo zrobiłem tonę, ale ogólnie dajemy tego Nutrabyka 3 woreczki do koncentratu na tonę 200, nic więcej. Może i trochę i uboga ta pasza, no ale trzeba liczyć koszty. Tutaj mamy wszystko, tą śrutę powyjmowaną dla opasów w worki, bo w mieszalniku po prostu mam dla tuczników. Mamy jeden mieszalnik na wszystko i trzeba jakoś ogarnąć. Zobaczcie, ogólnie duży procent tak naprawdę owsa. No pół na pół mielimy z pszenżytem. Teraz po prostu też dodałem trochę jęczmienia, żeby tej paszy lepiej pobierały z tym węglanem. No a tak na ogół idzie właśnie pół na pół owies z pszenżytem. Tak nam wychodzi ekonomicznie. Tak samo jest ze struktury zasiewów. Także inaczej nie będzie, bo no musimy po prostu mieć też wiosennego zboża trochę do zasiewu, a najlepszym właśnie tutaj zamiennikiem jest owies. Oprócz kukurydzy. Także dajcie znać w komentarzach wasze pomysły na odcinek. Może jakiś dacie właśnie fajny pomysł, o coś nagramy ciekawego. A jak nie, to będę dalej tworzył po prostu własne treści. I do usłyszenia.